Witam Państwa najserdeczniej. Kolejny odcinek z serii o podatkach i prawie podatkowym nawiązuje do tematu, który poruszyłem poprzednio. A przypomnę, że był to odcinek charakteryzujący stan naszego prawa podatkowego, stan chaosu legislacyjnego i interpretacyjnego, w którym no niestety wszyscy musimy się jakoś, mierzymy się na co dzień. No i nie widać żadnej perspektywy, żeby to mogło ulec poprawie, chociażby jakiejś minimalnej stabilizacji poglądów, chociażby stabilizacji interpretacyjnej. Nie mówiąc już o stabilizacji legislacyjnej, to jest jeden z największych postulatów, który jest formułowany przez obywateli, stabilizacji. Niech to jakiekolwiek, ale niech to będzie stabilnie, niech tych zmian będzie dużo mniej, bo one są niepotrzebne. Ten chaos zmian jest czymś w ogóle zatrważającym, a także ten chaos poglądów, poglądów nieprzemyślanych, czyli nikt jakby nie panuje intelektualnie nad działalnością interpretacyjną, zarówno tą urzędową, jak i tą sądową. Tam jakieś próby ujednolicania tego przy pomocy interpretacji ogólnych, czy też przy pomocy uchwał NSA, to są, można tam, butów nie trzeba zdejmować, żeby policzyć te przypadki istotne, a poza tym nie przynoszą one chwały. Często te uchwały, zwłaszcza uchwały NSA, były po prostu najzwyczajniej w świecie błędne. Błędne w takim znaczeniu, że autorzy nie bardzo rozumieli przepisy, które zinterpretowali, a już na pewno nie rozumieli tego podatku. Przypomnę taką słynną uchwałę z 2011 roku, że do rachunku proporcji w rozumieniu 90 artykułu ustawy o podatku od towarów i usług nie bierze się czynności bezwzględnie niepodlegających opodatkowaniu tym podatkiem, bo oczywiście, że się nie bierze, bo ta proporcja w ogóle tego nie dotyczy, ale te czynności nie dają prawa do odliczenia, czyli nie stosuje się w stosunku do nich proporcja, tylko ta sformalizowana, bo ona dotyczy czynności dających lub nie dających prawa do odliczenia.
Natomiast nie dotyczy zdarzeń, które w ogóle nie podlegają bezwzględnie opodatkowaniu. W związku z tym, że dopiero w 2016 roku określono szczegółowe zasady, no w miarę szczegółowe, określania tej preproporcji, czyli wskaźnika określającego odliczenie w tym podatku w przypadku podatku naliczonego związanego z czynnościami podmiotu jako podatnika i jako niepodatnika. No i oczywiście przedtem nie było szczegółowych zasad, ale sama zasada należy do istoty zrozumienia tego podatku. No i tam potem był wyrok Trybunału Sprawiedliwości, który zarzucił, że brak szczegółowych reguł określania tej proporcji czynności podmiotu jako podatnika i niepodatnika nie oznaczał, że zasady takiej nie było. Te szczegółowe zasady powinien podatnik określić sam. Pamiętam, wielokrotnie ten pogląd przedstawiałem publicznie. No i potem takie spadały takie buńczuczne stwierdzenia, że nie masz, tylko jest jedna proporcja, nie można indywidualnej proporcji określać. To wszystko, no teraz już trochę się, nazwijmy, autorzy po tych wszystkich, nazwijmy, kompromitujących wpadkach trochę już są bardziej ostrożni w formułowaniu takiego poprawiactwa, które tutaj jest. Ale to tak przy okazji pokazujemy, że no żeby opanować chaos interpretacyjny, trzeba mieć do tego kompetencje, czyli rozumieć dany podatek, a nie poprawiać go według swojego widzimisię, które najczęściej wynika z niewiedzy na jego temat, natomiast takiego zupełnego braku krytycyzmu wobec samych siebie, wobec swoich kompetencji w tym zakresie. No i dlaczego odnoszę się do tego tematu po raz drugi, bo już nie, chociaż nie bezpośrednio do niego. Widzowie zadali pytanie, no dobrze, ale jest chaos interpretacyjny, legislacyjny, no ale mówi pan, że to jest o prawie podatkowym, a czym jest to prawo podatkowe? O czym pan mówi? Bo jeżeli to jest chaos, to tego prawa nie ma, no przynajmniej, albo jest prawo chaosu, które, czyli jak pan rozumie, takie wprost nawet no, w jednym ze spotkań widz, wywołując zresztą bardzo ciekawą dyskusję, podniósł problem, no dobra, czy w ogóle my mamy to prawo podatkowe? No bo jeżeli chcemy zapytać, czy je mamy, to najpierw zapytajmy się, czym ono jest. Co należy, co rozumieć przez to prawo podatkowe. I No i w jakimś sensie już tych odcinków z tej serii jest tak dużo, że może to już tam umknęło uwadze. Jakimś pośrednio się do tego zagadnienia parę razy odnosiłem, ale teraz tak postaram się do niego odnieść w sposób zasadniczy. Pamiętamy, że mamy nawet nie tylko 4, ale nawet 5 sposobów zrozumienia pojęcia prawa podatkowego, czyli to prawo zamierzone, które tam ktoś miał jakiś zamiar pisząc przepisy i jak ten zamiar byśmy poznali, to będziemy wiedzieli, co on chciał uregulować, co poeta miał na myśli, kiedy pisał wiersz. Potem to prawo odczytane przez obywateli, którzy je tam przeczytali, te przepisy i wywiedli z tego normy prawne, jakie wywiedli, je zastosowali. Potem to prawo jurysdykcyjne, czyli prawo stosowane, poglądy na temat treści norm prawnych wyrażane przez władzę, zwłaszcza w procedurach jurysdykcyjnych lub w procedurach, które mają na celu właśnie określenie poglądu prawnego, oficjalnego na temat treści normy prawnej. Potem to prawo postulowane, czyli te prawo, które tworzy doktryna, które postuluje, że takie ono miałoby być, wbrew temu, co je zostało odczytane, zamierzone, czy też określone w sposób jurysdykcyjny, ale także mówią, że jest prawo niedoczytane, czyli prawo wynika, normy prawne wywodzone z niedoczytanych przepisów albo nieprzeczytanych przepisów, czyli takich, których albo się nie da przeczytać, albo nikt nie miał czasu przeczytać, ale jakąś normę z tego wywiedziono, no i zastosowano. No i to, czy to o to chodzi? No to jest takie funkcjonalne podejście, no to właśnie tak to w życiu jest. Natomiast to oznacza już chaos, znaczy wielotorowość albo wieloznaczność tego pojęcia między, chociaż to nie jest nic oryginalnego, między prawem odczytanym a prawem jurysdykcyjnym od wieków istniały różnice i one będą istniały, bo to jest ten spór między obywatelem i władzą o prawo do interpretacji. Czy obywatel jest związany poglądem prawnym władzy, czy też czy jesteśmy równi wobec prawa, zarówno obywatele, jak i organy, i nie ma lepszych lub gorszych poglądów na temat treści normy prawnej. Czyli jeżeli norma prawna może być przepis może być interpretowany co najmniej na dwojaki sposób i oba sposoby są prawidłowo ustalone, no to nie można zarzucić bezprawności temu, kto dostosował się tylko do jednego wariantu interpretacyjnego, w którym sformułowano treść normy prawnej. Powiem tak, że te problemy jednak należy je sformułować też w inny sposób i powiedzieć, a może to w ogóle jest jeszcze inaczej, że w istocie jest to, że jest prawem jest tylko, że jednak nie wszystkie te warianty rozumienia prawa mówią o prawie, że to są, albo, bo to jakby takie można przyjąć takie rozumowanie wykluczające, albo każdy z tych wariantów zrozumienia treści norm prawnych jest prawem, czyli prawem jest to, co zastosowałeś w dobrej wierze i to powinno podlegać ochronie i że władza ma inne poglądy na ten temat, nie ma to w ogóle żadnego znaczenia, ponieważ twój pogląd jest zasada pewności prawa, bo jest taka zasada oczywiście w sensie wzorca konstytucyjnego, a nie rzeczywistej normy prawnej, chociaż norma jest, tylko nie jest przestrzegana w prawie podatkowym, by nakazywała, żeby szanować to, co mówi obywatel, jeżeli formułował treść normy prawnej, bo jesteśmy wszyscy równi wobec prawa, czyli równi wobec przepisu. Bo to jest istotne, że w tym przypadku należy rozumieć prawo w sposób taki węższy, jest jako prawo stanowione. Prawem jest tylko to, co wynika z treści przepisu prawa. Jeżeli coś nie wynika z treści przepisu prawa, nie jest prawem, tak? Nie jest prawem. Ktoś mówi, no dobrze, ale przecież można przyjąć, że przy pomocy norma prawno-podatkowa może nie wynikać z treści przepisu prawa, tylko z treści norm niezaliczających, z treści przepisów niezaliczających się do prawa podatkowego i to jeszcze można by było jakoś tam przełknąć, ale natomiast jeżeli wywodzi się na przykład z jakiegoś prejudykatu, który ma charakter swoiście prawotwórczy, no nie, no jednak nie. To jest właśnie już, to już tu należy już powiedzieć nie. Dlaczego nie? No bo prawo podatkowe jako prawo nakazujące musi mieć źródło nakazu. Tym nakazem może być wyłącznie przepis prawa podatkowego.
Nie, nullum tributum sine lege, czyli nie można wywodzić normy prawno-podatkowej nakazującej z innego źródła niż przepis prawa podatkowego. Więc można powiedzieć, można szukać jakichś ograniczeń tego chaosu i jakby oddzielić chaos zasadny od chaosu <laughs> bezzasadnego, bo być może jesteśmy skazani na chaos, ale niekoniecznie wynikający z niekompetencji, niezrozumienia tego pojęcia, jakim jest prawo. Ale chciałbym się podzielić z Państwem pewną refleksją, która brzmi dość teoretycznie, a tak naprawdę należy do jednego z podstawowych, zalicza się do jednego z podstawowych dylematów, z którym potykają się obywatele. Często na ten temat przy okazji tam różnego rodzaju doradztwa mam okazję mówić. Czyli to jest dylemat czytelny dla praktyków, którzy nawet nie są prawnikami, ani w ogóle nigdy nie ćwiczyli się w tej sztuce. Dlaczego o tym mówię, że prawo w istocie, można powiedzieć, jest takim to, co jest istotą rozumowania. I tu byśmy przenieśli na grunt nauki prawa w dorobek metodologiczny nauk historycznych, która, zwłaszcza tej w Polsce mniej obecnych, u nas taka jest, dominuje taki akademizm, czy taka formalizm polegający na tym, że tak jak w naukach historycznych i w nauce prawa podatkowego, ktoś tam bierze jakiś dokument, wyrok tam, czy interpretację i tam się go opisuje i to jest jakoby pogląd naukowy i z tego wywodzimy z analizy tego dokumentu treść normy prawnej, czyli tak samo a historycy wywodzą stan z takiego dokumentu fakt zaistnienia faktu historycznego i wszyscy się z tego kpią sobie w ten sposób, no ale dlaczego akurat ten dokument czy ta interpretacja jest ważna, skoro jest miliony innych poglądów oraz dokumentów oraz interpretacji i tamtych nie dostrzegamy. No i na czym polega ta przewaga tego sposobu <laughs> myślenia jako naukowego nad poglądami nienaukowymi, skoro to no, obiektywnie rzecz biorąc żadną nauką to nie ma nic wspólnego, bo to autor albo przez przypadek, albo też celowo wybrał akurat ten pogląd, bo mu się podobał, a tamten, albo i ten dokument, który potwierdzał jego poglądy, a inny dokument nie znalazł albo pominął przez przypadek lub nawet świadomie.
W istocie, jeżeli byśmy chcieli tu tą dorobek nauk historycznych dostrzec, no to tej metodologii nauk historycznych, to byśmy mogli powiedzieć, że w istocie prawo jest pewną opowieścią. Czyli taka teoria talmudyczna, że ważniejsza jest opowieść na temat prawa. I w zasadzie może, jeśli gdziekolwiek jest tego prawa cokolwiek, no to właśnie jest w tej opowieści, czyli w tym kaznodziejstwie podatkowym, czyli ważniejsze jest kazanie niż lektura pisma, prawda? Ja oczywiście można powiedzieć, tu można prowadzić taki spór między dwoma poglądami jakby zasadniczymi, czyli czy sola scriptura, czyli jednak cofamy się do treści przepisu i mówimy, jest przepis, dobrze, nic, reszta nie jest, prawem jest tylko to, co wynika wprost z przepisu, a niektórzy mówią, nie, przepis jest inspiracją i najważniejsza jest ta dominujący Talmud na temat danego przepisu, a można powiedzieć, w większości talmudyści to w ogóle tego przepisu nie czytają, bo ważniejsza jest ta legenda, którą się głosi na temat prawa i ta świadomość prawna obywateli. No, biorąc pod uwagę, że nasza świadomość jest pod tym względem głęboko selektywna, bo przecież w dużej części to my się posługujemy prawem niedoczytanym, tak go nazwałem go, czyli prawem, normami prawnymi wywodzonymi z niedoczytanych lub znaczy obiektywnie niedoczytanych lub subiektywnie niedoczytanych przepisów, albo z takiego chaosu w przepisach, którego w ogóle nie sposób wyciągnąć jakiekolwiek racjonalne wnioski. I ten dylemat sola scriptura, czyli jednak wracamy do treści pisma, tak jak oznajmia pismo, to pismo jest rozstrzygające i nikt sobie nie uzurpuje prawa do jego poprawiania. A drugi pogląd, nie, ważniejsze jest opowieść, ta legenda, którą głosimy, czyli ważniejsze jest to, ten apostolat, że użyję tego rodzaju parafrazy, podatkowy, że prawo ogłoszone. I teraz pytanie, przez kogo, skoro mamy wielość ośrodków interpretacyjnych, wzajemnie konkurencyjnych. No i wtedy ta opowieść, oczywiście obiektywnie najważniejsza jest ta opowieść, którą kierują się podatnicy, bo jednak w większości najważniejszym prawem zastosowanym jest prawo odczytane, czyli no bo w większości władza szczęśliwie nie sięga, nie kontroluje obywateli, jaką oni tam normę prawną zastosowali.
Bo nie jest w stanie, to są zbyt masowe zjawiska, żeby można było je jakoś tam filtrować. Stąd też dochodzimy do wniosku, że jeżeli chcielibyśmy w tej talmudycznej wersji przyjąć, że jednak ważniejsze jest to prawo, to opowieść na temat prawa i ono jest, bo jest ważniejsze, bo jest uświadomione, nie jest martwe, przepis jest martwy, tak jak jego autor, zresztą najczęściej już dawno zapomniany, zresztą, a może nigdy nie pamiętany, zresztą najmniej ważne jest to, kim on był, bo nikt nas nie wie, nawet to naprawdę te przepisy napisał. Stąd też wtedy by musiała być, kierując się dalej tą metaforą, że powinni być ci mędrcy, którzy będą ten Talmud głosić, prawda, czyli teoria cadyków, prawda, mędrców. To już dawno już było kiedyś już nawet w okresie pryncypatu, nawet cesarz August autoryzował ex ante wypowiedzi interpretacyjne wybitnych prawników i oczywiście od tego jestem jak najdalszy, nie tam z przyczyn, nie ze względu na poprawność czy obawę, tylko po prostu no jednak nie, to jednak powinny być, jeżeli mają być ci, którzy głoszą tą prawdę o prawie, czyli w istocie najważniejsze jest to prawo postulowane przez tych, którzy głoszą je i nauczają, prawda, no to powinni być w jakimś sensie autoryzowani prawem, czy powinni być władzą. Oczywiście, że będą mieli władzę, bo będą wyznaczać to, co jest prawem, czyli będą mieli to słynne drzewo wiadomości złego i dobrego. Tak, ale ta Rada Mędrców, opinio doctorum, mogłaby być bardzo pomocna czyli przyjęcie, że to oni, że jest jakieś gremium rozstrzygające wątpliwości interpretacyjne, które rozstrzyga w sposób obiektywny, nie będący stroną, czyli tak jak opinio doctorum wydawały uniwersytety średniowieczne, tak właśnie w tym przypadku powinny się znaleźć jakieś gremia, które mogłyby po prostu oczyścić ten chaos i powiedzieć, dobrze, zgadzamy się na to, że ci będą rozstrzygać i odpowiadać, czym i kim, czym jest prawo. Proszę zwrócić uwagę, opinio doctorum nie było sądem.
Bo to nie jest sąd, bo to jest odpowiedź nie o stosowaniu prawa, tylko i o treści, co jest prawem. No i to prawo, które mógłby ktoś odczytywać jako działając w dobrej wierze i w sposób niezależny, na pewno by się mogło przyczynić do ograniczenia tego chaosu, z którym będziemy, mamy, no i niestety mieliśmy również, a przecież prawo przeszłe jest ciągle prawem, które odradza się poprzez retrospekcję, prawda? Bo przecież dopóki nie przedawnią się obowiązki podatnika, szerzej podmiotu prawa podatkowego, to on ciągle jest podatnikiem z tytułu prawa, które już dawno nie obowiązuje. Tyle refleksji na ten temat. Pozdrawiam Państwa najserdeczniej, dziękuję za zainteresowanie. Jak widać, nasza seria ma charakter dość szczególny, ale te problemy wydawałyby się bardzo ogólne, są zarazem bardzo konkretne, bo daj Boże, niech poszukujmy starej zasady i starajmy się do niej dostosować, jakim jest, że nie ma nic bardziej praktycznego niż dobra teoria. Pozdrawiam Państwa najserdeczniej, do widzenia.